Ni hao! Honor Magic siedem, flagowiec, który od końcówki października jest już w Chinach. W pierwszych tygodniach nowego roku wjedzie do Polski. Nasza redakcja miała okazję przedpremierowo zobaczyć najnowsze dziecko chińskiego producenta na żywo w siedzibie firmy w Shenzhen. Czego się dowiedzieliśmy, poza tym jak powiedzieć cześć i dziękuję? Łodziao, znaczy mam na imię Bartek Grzankowski z telepolis kropka p l. Zapraszam na pierwsze wrażenia z Honora Magic siedem Pro. Honor stara się wrócić do Europy i na razie idzie mu to całkiem nieźle, choć też, bądźmy szczerzy, bez wielkiego szału. Przypuszczam, że wielu z Was traktuje go jako kolejną firmę od telefonów z Chin. I w sumie to prawda, ale nie cała. Honor był bowiem kiedyś zależny od Huawei'a, całkiem dobrze sobie nawet radził, przynajmniej do czasu sankcji nałożonych na tę drugą firmę przez U S A. Ostatecznie doszło do rozstania, dzięki czemu producent odzyskał dostęp do usług Google i choć na razie powrót dawnego uznania wśród klientów to wciąż zadanie do wykonania, to jednak Honor ma naprawdę dobre karty do tego, by to zmienić. Na początek należy Wam się jedna gwiazdka. Zarówno same telefony, jak i ich oprogramowanie zostało udostępnione mi i pozostałym dziennikarzom z Europy w wersji chińskiej, stąd mogą pojawić się drobne różnice między tym, co finalnie zobaczymy w naszym kraju w Magic siedem Pro, a w tym, co będziecie oglądać. Dość też powiedzieć, że tylko podczas samego czasu spędzonego na testach smartfony przechodziły przynajmniej jedną aktualizację oprogramowania, która potrafiła na przykład znacząco zmienić interfejs aparatu. A teraz, skoro ten przydługi wstęp mamy już za sobą, czas na konkrety. Już poprzednik tego flagowca, czyli Magic sześć Pro, był bardzo chwalony także na łamach telepolis kropka p l. Jak pisał nasz Arek, to pretendent do tytułu flagowca roku, choć nie bez rys, zwłaszcza w postaci niezwykle wysokiej ceny. Wizualnie za dużo się tutaj nie zmienia, najbardziej dostrzegalna rzecz to układ aparatów. Wbrew pozorom wciąż są trzy, a ten dodatkowy kolega to po prostu dodatkowy czujnik. Całość bardzo przyjemna w dotyku i miła dla oka, choć trochę szkoda, że wyświetlacz AMOLED znów ma przekątną sześć przecinek osiem cala, przez co ciężko wszędzie dotrzeć palcem, trzymając smartfon jedną ręką. Drugi smuteczek to ogłoszona lista kolorów Magic siedem Pro będzie w Europie niebieski, srebrno-szary i czarny. Osobiście trochę mi mało, trochę też blade te kolory. O tyle dobrze, że te dwa pierwsze nie są tak jednolite, dzięki czemu są przyjemniejsze dla oka, ale ogólnie nie jest źle. W zasadzie już od roku co i rusz jakiś producent chwali się, że u niego można skorzystać z rewolucyjnych funkcji A I, które chwilę temu widzieliśmy już u innych. Honor z jednej strony trochę był w tyle przez kalendarz premier, ale też wykorzystał ten czas, by dopracować całość. Mam takie wrażenie przynajmniej. Dzięki temu zarówno usuwanie czy zastępowanie różnych elementów na zdjęciach wygląda naprawdę dobrze, przynajmniej przy moich próbach. Na plus także rozszerzenie opcji zakreśl, by wyszukać, dzięki czemu możemy zdecydować, dokąd chcemy skierować nasze kroki z tym, co znaleźliśmy. Ja sprawdzałem to na przykładzie wieży Eiffla, którą mogłem przerzucać do różnych aplikacji z różnym efektem. W przypadku dostępnych w Polsce apek będzie to można bezpośrednio wrzucić chociażby do Facebooka, Instagrama czy apek Google.
Łącznie telefon ma w ten sposób obsługiwać około stu pięćdziesięciu najpopularniejszych aplikacji na świecie. Z innych bajerów, najnowszym Magic siedem Pro można też sterować w znacznej mierze samym wzrokiem. Scrollowanie bez dotykania ekranu już widzieliśmy, ale wciąż to bardzo mało popularna opcja, więc będzie okazja spróbować. Do tego tłumacz na żywo, choć wciąż bez języka polskiego, czy też system wykrywania deepfake'ów, czyli wideo, w których ktoś podszywa się pod fałszywą tożsamość, zwykle bardzo znanej osoby. Tutaj ten smartfon będzie nas wspierać, żeby to wykrywać. A I sporo też w aparatach, choć nie tylko tym ten moduł stoi. Zmian dużo nie ma, wyspa nadal zauważalnie wystaje, lecz moim zdaniem ciut mniej niż u poprzednika. Główna jednostka to znowu pięćdziesiąt megapikseli, razem z dobrym czujnikiem i regulowaną przysłoną przekłada się to na dobrą jakość w różnych warunkach oświetleniowych. Ze szczegółami też jest dobrze, choć przy dużym zbliżeniu widać czasem, gdzie A I próbowała poprawiać najmniejsze drobiażdżki. Aparat ultraszerokokątny to także pięćdziesiąt megapikseli. Dużo dobra wnosi też teleobiektyw dwieście megapikseli, który, jak deklaruje producent, posiada największy w branży czujnik oraz wysoką rozdzielczość. Sprzęt posiada trzykrotny zoom optyczny oraz stukrotny zoom cyfrowy, w którym efekty no, może nie zawsze będą odpowiadać Waszym oczekiwaniom, ale ogólnie nie jest źle. No, przy tym zoomie optycznym naprawdę milusio dla oka. Oczywiście mamy też pełen wachlarz opcji do zmiany naszych zdjęć od typowych zmian, jak ulepszenie światła, przez udoskonalanie portretów i usuwanie lub zamianę wskazanych elementów, po totalną zabawę w postaci wyboru zupełnie nowych wersji stylistycznych dla Waszego obrazka. Azja z pewnością zachwycona, Polska chyba niekoniecznie, albo ja jestem po prostu już zbyt stary na takie rzeczy. Ale jeżeli lubicie się tym bawić, no to jest miejsce, żeby z tego skorzystać. Niestety o wydajności nie mogę Wam zbyt wiele powiedzieć, bo nie miałem okazji wykonać naszego pełnego zestawu testów, to raz, a dwa, ze względu na otrzymaną wersję chińską nie uważam, żeby byłoby to w pełni jakoś wiarygodne. Na pełne testy przyjdzie jeszcze pora, na dziś mogę jednak spodziewać się i Wy także dobrych wyników, bo Magic siedem Pro będzie korzystać z najnowszego układu bardzo wydajnego Qualcomm Snapdragon osiem Elite. Nie wiadomo jeszcze także jak z akumulatorem, ponieważ tutaj dane mogą się też różnić od wersji chińskiej. Nie wiadomo też, ile dokładnie będzie kosztować, choć niespodzianka, wiemy już, że ma być taniej niż Magic sześć Pro, czyli poniżej sześciu tysięcy złotych. Siódemka zapowiada się więc trochę jak as w ręku Honora do podbicia serc i portfeli klientów. Ciężko tu się do czegoś mocno przyczepić, zwłaszcza przy tak krótkim czasie testu. Co najwyżej możecie, tak jak ja, trochę delikatnie pokręcić nosem, ale ostatecznie zapowiada się, że Honor zrobił dobrą robotę. Jeśli Wam spodobał się taki model, no to szykujcie się na premierę w pierwszych tygodniach nowego roku. A jeśli macie swoje uwagi, dajcie o nich znać w komentarzach. Nie zapomnijcie też o lajkach i subskrypcji, a tymczasem dzięki za dziś, do zobaczenia, do następnego. Cześć!